Prezentujemy wspaniały zestaw Designer Loom do tworzenia wyjątkowej biżuterii. Zabawa w tworzenie biżuterii rozwija kreatywność i zręczność. Jest znakomitą okazją do wykazania się pomysłowością. Daje możliwość twórczej ekspresji i wyrażania siebie. Dzięki Designer Loom w łatwy sposób możesz wykonać modne i popularne ozdoby, takie jak bransoletki, naszyjniki, pierścionki czy opaski do włosów. Kreując niepowtarzalne i oryginalne upominki, mile zaskoczysz swoich bliskich, przyjaciółkę lub chłopaka. W zestawie znajduje się aż 800 kolorowych gumek, 50 zapinek, plastikowe krosno do wyplatania bransoletek, szydełko oraz przejrzysta instrukcja. Prezentowany zestaw jest produktem w pełni bezpiecznym. Odpowiada wymaganiom Europejskiej Dyrektywy Bezpieczeństwa Zabawek, dlatego umieszczono na nim znak CE potwierdzający zgodność z normami europejskimi. Zestaw Designer Loom do tworzenia wyjątkowej biżuterii. Doskonała jakość na co dzień.